No, cześć, słuchajcie, z tej strony ja Timoc, a w dzisiejszym odcinku robimy takiego jakby vloga z wakacji. Jestem aktualnie w restauracji. Jak widzicie, mają zbiorniki takie wodne, w której właśnie trzymają ryby, więc tutaj właśnie dużo jest ryb, ale nie tylko. Ja zamówiłem sobie akurat frytki. No i zobaczcie, że tutaj za, za, za zagrodą tam już nie jest ta restauracja, ale mamy owce. Zobaczymy, może będzie słychać. Restauracja jest tutaj w Lubieszewie. Na początku filmu widzieliście ujęcia z tego oto jeziora, było tam naprawdę bardzo fajnie. Tak więc zobaczcie, jakie tutaj ładne widoki. Jest tutaj naprawdę bardzo fajnie. No i słuchajcie, pokażę wam teraz akwarium. A co miałem na obiad? Na obiad miałem takie oto frytki, które były, muszę powiedzieć, pyszne. Nieco później pojechaliśmy do Drawska Pomorskiego. Jesteśmy, słuchajcie, w Drawsku Pomorskim. W centrum Drawska Pomorskiego znajduje się taki oto kościół. Z kolei tutaj możecie zobaczyć, jak Drawsko Pomorskie wyglądało w roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym siódmym.
Słuchajcie, widzimy się dzień później po ostatnim ujęciu. Jest już kolejny dzień. A dokładniej, słuchajcie, to już jest po osiemnastej, więc nieźle. Robić teraz żonglerkę tą oto piłeczką. Ona, słuchajcie, jest taka, że zrobiłem nią siedemnaście żonglerek i w sumie to jest mój rekord, jeśli chodzi o wszystkie piłki w ogóle, więc no nie jestem jakoś super dobry w tym, ale mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie, tak więc zaczynamy.
A jak coś, nie będę pokazywać wszystkich prób, tylko niektóre. No i słuchajcie, udało mi się zrobić aż dziesięć kapek.
Było osiem, słuchajcie.
Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. No i ja się już z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!